Nie ma w nas tego, że nas nikt nie rozlicza. Tak naprawdę wobec świata jestem tylko ja sam, sam przed sobą odpowiadam za to, co zrobię z moim życiem. I to próbuję powiedzieć ludziom w związku z religią. Jestem człowiekiem wierzącym, ale Boga należy uwolnić od religii, ponieważ religie zrobiły... Nie ma większej organizacji przestępczej na świecie niż Kościół katolicki. Tyle ludzi, ile zabiła, tyle fałszerstw, ile dokonała ta religia. Ale to dotyczy każdej innej religii. A jednocześnie człowiek musi wierzyć w to coś, co jest większe niż człowiek. I ponieważ jestem człowiekiem wierzącym, rozumiem tych ludzi, ale nie można wierzyć w tą machinę. Należy stanąć sam na sam. Należy mieć osobistą sprawę z Bogiem, bez względu na to, jak ten Bóg wygląda. Ja uważam, że każda nazwa nadana Bogu, czyli to, czy to jest buddyzm, czy chrześcijaństwo, czy jakikolwiek izm na końcu, jest kłamstwem. To jest kłamstwo, z którego ludzkość wyzwala się powoli. To jest moja osobista sprawa z Bogiem. Moja sprawa z Bogiem nie ma żadnego imienia, nie potrzebuję. Ja mówię na jednym oddechu. Horus, Krishna, Chrystus. Nie mam żadnego problemu.
To są różne odmiany tego samego szaleństwa według pana.
To są nie szaleństwa.
Czy choroby.
Dla mnie, nie, dla mnie to jest narrator, który się przejawia przez tysiące lat, który w innych religiach, w innych szerokościach geograficznych ma inną nazwę, ale to jest narrator, który odpowiada potrzebie człowieka obcowania z elementem nadprzyrodzonym.
Ale socjologowie opisywali, po co jest religia w mechanizmach społecznych. I jednym z takich wyjaśnień jest to, wielu zresztą księży katolickich również w Polsce się tym podpiera, że na przykład religia służy wpajaniu w życie społeczne pewnych wartości. O tym ciągle mówi Tomasz Terlikowski, chociażby ostatnia sprawa zamachów islamskich i on napisał na swoim Twitterze: dlatego właśnie potrzebujemy wartości chrześcijańskich, bo tylko Europa chrześcijańska przeciwstawi się islamowi.
Nie, to już... Nie, już nie mogę tego nawet słuchać. To jest po prostu...
To jest popularny argument.
Tego się nie da słuchać. Tego się nie da po prostu słuchać. Co to znaczy wartości w chrześcijaństwie?
No właśnie.
Co znaczy Kościół wymyślił, że ludzie są dobra, że ludzie mają potrzebę prawdy, uczciwości?
Prawda, dobro, uczciwość?
Nie, to Kościół sobie przywłaszcza te terminy. To nie są żadne chrześcijańskie terminy.
One były najpierw.
One były, zanim było chrześcijaństwo, tysiące, tysiące, tysiące lat przedtem.